Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Nie nagrywałem wcześniej obróbek, rynien, w ogóle tego, co widzicie teraz nie nagrywałem, bo niestety mówiłem wcześniej, że pogoda bardzo się psuje. Naprawdę jest tutaj mega niewesoło, ponieważ skończyliśmy cały dach, w sensie obróbki, wieźbę, no wszystko, co jest niezbędne, żeby kręcić blachę, no i nie da się po prostu wejść na górę. Dostajemy alerty, że jest yy, bardzo wietrznie, że jest niebezpiecznie, żeby po prostu pochować elementy, które mogą spaść. No po prostu jest jakaś, jakaś wichura. Więc wszystko jest przygotowane, a nie możemy pracować. Dlatego my wchodzimy do środka i będziemy robić sobie szczyty, bo tylko to nam zostało i blacha. I mamy gotowy domek w Bolesławcu zamknięty, więc kolejny domek jest już zrobiony. O, jak widać. Membrana gruba, naprawdę grubaśna membrana. U siebie nawet takie nie miałem, nie mogłem dorwać u siebie. U mnie jest sto dwadzieścia, jak chodzi o gramaturę, tutaj chyba jest dwusetka. Naprawdę gruba, bo uważam, że jakby była ta mniejsza, no to mogłaby się podrzeć. Niestety, strasznie wieje. Uwierzcie mi, że nie spodziewałem się. Patrzyłem na pogodę, bo zawsze jak gdzieś jedziemy, to sprawdzamy pogodę, żeby nie było takiej sytuacji jak teraz, że my jesteśmy pięćset ponad kilometrów od domu, a nie możemy pracować. I mamy dzisiaj czwartek, my jesteśmy od poniedziałku, w piątek chcemy wracać do rodzin, a nie możemy skończyć pracy, bo nie da rady. Dlatego przygotowaliśmy sobie pustaki, rusztowanie, za chwilę zrobimy sobie podesty i będziemy chcieli te szczyty wymurować. Bo specjalnie zrobiliśmy w taki sposób, że pierw idzie konstrukcja, później idą szczyty, właśnie jakby padało, bo tak pogoda się zmieniała co pół godziny, co godzinę, co chwilę co innego było podawane, że będzie słońce, będzie padać, będzie wiatr. Więc jakby padało delikatnie, to nie ma problemu, bo moglibyśmy pracować. Natomiast jeżeli wieje, nie da się tego arkusza bezpiecznie wnieść na górę. Nie da się. Ja nie będę ryzykował swojego zdrowia, życia, ani Mateusza życia, żeby zdążyć w ten jeden dzień, czy w dwa dni, czy, czy coś. Po prostu będzie trzeba, to po prostu przeczekamy. No niestety, nikt się nie spodziewał, aczkolwiek jest luty. Tu ma być łazienka, tu ma być kuchnia, tu ma być wejście, a tu ma być e, taki salonik. Natomiast schody mają być tutaj na środku i mają być pokoje lewo i pokoje prawo i korytarz na środku. Prawdopodobnie zobaczycie nieraz ten domek, bo jest to, yy, to będzie domek na wynajem. Więc niejednokrotnie zobaczycie i będziecie też mogli tutaj przyjechać. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba taki domek do trzydziestu pięciu, aczkolwiek z tego co mi wiadomo, jeszcze jeden na tym podwórku kiedyś w przyszłości stanie. I to może będzie troszkę większy, na przykład pięćdziesiąt, bo też jest możliwość budowy domu bez pozwolenia Już do siedemdziesięciu, czyli nie tylko trzydzieści pięć, ale też siedemdziesiąt do siedemdziesięciu, więc może być pięćdziesiąt, może być czterdzieści, więc każdy średnio buduje pięćdziesiątkę, jeżeli nie chce trzydziestki piątki, bo jest akurat taka optymalna. To, co jest fajne w ogóle tutaj na tej działce, to jest to, że ta działka idzie ze skosa. I na przykład budynek ma sześćset pięćdziesiąt jeden wysokości, tak jak każdy nasz projekt do trzydziestu pięciu, bo tam praktycznie wszystkie są takie sześćset pięćdziesiąt jeden, sześćset czterdzieści pięć. Natomiast dzięki temu, że działka idzie ze skosa, z tamtej strony macie ten budynek jakby niższy, a z tej strony naprawdę wygląda jak gigant. Tutaj jakby miał z osiem metrów. Mam nadzieję, że dobrze kamera wam pokazuje to. Więc no, śmieszny ten budynek, jak mam być szczery, bo naprawdę z tamtej strony wydaje się taki malutki, a tutaj wygląda naprawdę na giganta i to jest tylko sześćset pięćdziesiąt jeden. No, dobra, idę wyrabiać klej i lecimy na szczyty, bo z tym trochę zajdzie. Nie nagrywam, mówię od razu, nie nagrywam, nie mam czasu po prostu. Kamera jest, jest fajna, bo możemy wam pokazać naszą pracę, że my pracujemy, my tam nie leżymy. Natomiast w takich momentach jak teraz, kiedy czas nas goni, bo chcemy do rodzin jechać, no to szybciej jest, jak nie myślę o kamerze i nie latam z kamerą, tylko po prostu idę i pracuję. Dlatego jak skończę, to wam pokażę, jak to wyszło. No chyba że pogoda się uspokoi, to jeszcze wrzucę kamerę na głowę i spróbuję tam z góry wam pokazać, jak się kręci blachę, bo pierwszy raz robiłem obróbki, pierwszy raz robiłem rynny, tak samodzielnie wszystko, całość, więc wydaje mi się, że nawet to spoko wyszło. Ale mówię, przy dzisiejszej pogodzie raczej wątpię, że ktokolwiek o zdrowych zmysłach wszedłby tam, e, wszedłby tam do góry z blachą, więc robimy sobie na razie doły. Powiem wam, że zdążyłem do mrówki pojechać dwadzieścia minut temu i powzmacniać tutaj to wszystko. Póki co stoi, więc no jest dobrze zrobione, bo tutaj jest pięć śrub, dobrze mówię? dwa, cztery, pięć, tak? dwa, cztery, dwa, cztery, pięć. No już mi się myli od tego wiatru. pięć śrub, władowany wieniec, który ma ponad trzydzieści centymetrów.
Więc o murbelkę to się nie boję. Ale konstrukcyjne, które ma około dwudziestu, jakieś czterech, dwudziestu sześciu centymetrów tutaj ładowane, no to wiecie, to jest jedno konstrukcyjne. Dlatego wolałem powzmacniać tym, co było, ale póki co stoi, no to widzę, że nic się nie dzieje, nie buja się, nie odrywa się, jest w porządku, jest dobrze zrobione. Jest przyciśnięte dobrze, więc się nic nie porwie, ale naprawdę, jak tak dalej będzie, no to po prostu spakujemy się i pojedziemy do siebie. Nie będziemy ryzykować, bo no, no nie można pracować w takich warunkach. Ewentualnie poczekamy jeszcze jeden dzień i wtedy zobaczymy, co się będzie działo. A jest podobno osiemdziesiąt kilometrów na godzinę wiatr. Więc uwierzcie mi, że nie jedno już stąd spadło. Naprawdę, nie jedno stąd już spadło. Zaczęliśmy murować, ale oczywiście z głową. Nie tak, że będziemy walić do samej góry i czekać, aż to poleci. Tylko wymurujemy powiedzmy podtąd, zakotwiczymy o tą krokwę, weźmiemy wyżej i zostawiamy. I przechodzimy na drugą stronę. Szczytów nie będziemy ruszać dzisiaj, bo to jest czysta głupota. Musicie trochę uspokoić. Poza tym, tak jak mówiłem, nie ma prądu. Wywaliło prąd w całej dzielnicy, nie możemy ładować nawet sprzętu, mieszać kleju, nie możemy nic. Tak wyszedł szczyt. Tak wiało, że aż płot się tutaj złożył w jednym miejscu betonowy. Uwierzcie mi, że wszystko, co było na podwórku, latało. Dosłownie wszystko, co było, latało. Najlepsze to było to, że jak murowałem tą stronę, oczywiście tam podpierałem co jakiś czas i chciałem przejść na drugą stronę, w tym okienku to potrafiło mnie pół metra do tyłu przesunąć z pustakiem. Tak wiało. Więc murowałem to, po prostu schodziłem na dół, jak bardzo wiało, i wchodziłem do góry murować, więc zeszło no dłużej niż zazwyczaj z tego ściana, ale jest zrobione i tamta strona została napoczęta, bo już było późno. A teraz póki pogoda pozwala, to wskakuję na górę kręcić blachę, więc pokażę wam efekt końcowy, bo już nie będę leciał z kamerą, żeby się wyrobić, bo za parę godzin znowu ma pogoda się zepsuć. Domek gotowy w ostatniej chwili, bo deszcz zaczął padać. Nie wiem, dlaczego ta pierwsza blacha tak się różni. Ona była u góry przez całą zimę. Niby wszystkie są w macie, ta też powinna być w macie. No kolor niby był taki sam na ziemi, ale cały czas na kamerze, na aparacie cały czas pokazuje, że jest taka świecąca. Trochę to dziwne. No nic, w każdym bądź razie szczyty zrobione, jedne, drugie, dach zrobiony, rynny teraz montujemy, sprzątamy teren i uciekamy do siebie. Więc to koniec przygody w Bolesławcu, więc jeżeli chcecie taki sam domek, to zapraszam na stronę dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Wybierzcie sobie jeden projekt spośród czterdziestu dostępnych projektów, zróbcie zgłoszenie, przyjedziemy, wybudujemy dla Was taki domek albo większy, ponieważ budujemy nawet do siedemdziesięciu metrów. Dobra, ja się z Wami żegnam, sprzątamy teren i uciekamy, bo już jest późno, a mamy jeszcze pięćset kilometrów, ponad pięćset kilometrów, żeby wrócić do siebie, więc pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. Na razie, cześć.